Witam serdecznie. Waszym i moim gościem jest dzisiaj Dariusz Urbański, kierownik działu zieleni.
Tak, miło.
Zacznijmy od może strusia. Frędzla.
E, Frędzel, tak. Został Frędzel, został podarowany przez V K F Rencel. Dlatego między innymi, że tutaj nasza, nasza samiczka była bardzo samotna e, i a firma Rencel wyszła na, na naprzeciw i sfinansowała zakup. Życie naszej samiczki zmieniło się bardzo e, pozytywnie, dlatego że ma towarzystwo. E, poprzedni samczyk kilka lat wstecz odszedł, a teraz wróciła, przestała się wyskubywać e, i jest w pełni sił witalnych. E, zresztą widać, bardzo zainteresowana, podchodzi. No, zmieniło się diametralnie tutaj w tym wybiegu.
Sama firma V K F zresztą zrobiła parę festynów tutaj w tym roku.
Tak, festynów dedykowanych generalnie dla, dla dzieci, e, celem którego było odciągnięcie dzieciaków sprzed komputerów, z domu, aktywizacja ich tutaj w parku, w naturze, poznanie przyrody, zwierząt, roślin.
A może nam pan powiedzieć, ile lat ma Mini Zoo?
Pierwsze zwierzę, zwierzęta pojawiły się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Był to osiołek. Wcześniej hodowane były tutaj pawie, nawet chodziły luzem na terenie, po terenie parku. No, my mamy pawie, ale jakoś nie, nie wypuszczamy. Zwiększył się ruch na ulicach i obawiamy się, że gdy pojawią się na ulicy, to coś im się przykrego zdarzy.
Porozmawiajmy może o tym, jak istotne jest poprawienie tych jakości bytowych, powiedzmy, tych zwierząt. Chociaż może nie tak, że one są zaniedbane, tylko dlaczego można było im polepszyć?
Chodzi mi właśnie o ten projekt z K B O.
Ten obecny, tak?
Tak, część druga, bo część pierwsza, którą wymyśliły dwie dziewczyny, Ola, tak, Ola Wanat i
Część, część druga. Przyjaciółki. Aga Żarczyńska.
tak, i one wpadły na ten genialny w sumie pomysł, jak można tutaj zrobić coś lepiej dla tych zwierzątek naszych.
Tak, tak. No, ten projekt dla nas jest bardzo ważny. Takim ważnym bardzo pomysłem jest doprowadzenie bieżącej wody do wszystkich wybiegów. No, w tej chwili dowozimy wodę w beczkach. W okresie upałów no to musimy dwu, trzykrotnie dowozić. A tak nam to bardzo ułatwi sprawę. Zwierzęta będą miały bieżącą wodę, będziemy mogli założyć poidła i to naprawdę rozwiąże.
Może taką mgiełkę też wodną, tak jak dla ludzi.
Tak, planujemy również założenie w okresie tych upałów kurtyny wodne.
<laughs> Właśnie, to jest coś, co może poprawić w sumie niskim nakładem finansowym, ale to już jest odczuwalna poprawa bytowa dla tych zwierzątek naszych. Bo teraz mamy te czochradła, te wszystkie zabawki, to były z części pierwszej.
Właśnie. W części pierwszej, tak, tak, tak. To część pierwsza, nowe stajnie. Udało nam się stworzyć piętnaście nowych stajni, praktycznie dla wszystkich, dla wszystkich zwierząt. Wyremontowane zostały ogrodzenia wybiegów, został tylko jeden niewyremontowany wybieg, wybieg Danieli, co zresztą panie uwzględniły w tej drugiej części. Jest właśnie remont kapitalny ogrodzenia, odbojnic u Danieli. Również tutaj, jak widzimy, nasza woliera jest przewidziana kapitalny remont tej woliery, no bo to już jest stara, co prawda odnawiamy ją co roku, malujemy, ale no konieczny jest taki kapitalny, bardzo kapitalny remont.
W tym e, części drugiej teraz e, w sumie głównie się skoncentrowały dziewczyny na ptakach. Jak się patrzy na ten plakat, to cztery pozycje praktycznie to są y, jakiś remont y, wybiegu dla perliczek, zadaszenie, coś takiego.
Tak, to zadaszenie perliczek to jest ta nasza taka na placu wewnętrznym woliera, która będzie też wyremontowana w ramach tego projektu. Będzie odpowiednie zadaszenie i nowe budki bytowe dla ptaków.
Porozmawiajmy o jeżach, które też były zawarte w projekcie.
Tak, uwzględniono, wiesz, w tym projekcie zimowiska dla, dla jeży. Takie pomieszczenia drewniane, w których jeże w okresie zimowym będą mogły się schronić. No my już jakieś tam pierwsze kroki podjęliśmy.
Nie wygrabiamy liści na zimę, dlatego że w tej, w tym, w tej warstwie liści dużo zwierząt, owadów znajduje schronienie, między innymi jeże. Nawet przygotowujemy takie stosy liści, gdzie, gdzie jeże mogą się schować. A panie poszły dalej i, i wymyśliły właśnie te legowiska dla jeży. Chociaż w ubiegłym roku my również rozstawiliśmy pięć takich pomieszczeń dla, dla jeży i stwierdziliśmy, że były zamieszkałe przez jeże.
Czyli stwierdziły, że trzeba iść dalej tą drogą.
Tak, tak, tak i to jest dobry pomysł.
Ile tak mniej więcej planujecie, że uda się zakupić takich budek?
To wszystko będzie zależało od tego, no chcemy jak najwięcej, ale no zobaczymy, ile te, te duże pomysły będą kosztowały, czyli doprowadzenie wody, remonty, ale ja myślę, że kilkanaście, kilkadziesiąt to będzie można spokojnie zakupić.
Ale jeśli mieszkańcy by chcieli zbudzić, zbudować swoją budkę,
Oczywiście, że tak. Zapraszamy, ustawimy.
cztery deski jak gdyby, nie? <laughs>
Prosty temat, a jednak to jest duże ułatwienie dla jeży w okresie zimowym.
To my postaramy się Wam wrzucić jakiś projekt, jak zrobić taką budkę, a pan Dariusz bardzo chętnie przyjmie. Znajdujemy się jeszcze w wybiegu dla jaków, czyli jak gdyby ostatnia część tej, ta, tego plakatu, czyli wymiana nawierzchni.
Wymiana nawierzchni, odwodnienie. No to jest duże zwierzę, no w okresie takich ostrych opadów, no to czasami jest tu wilgotno. Co prawda w tej chwili on ma do dyspozycji drugi wybieg, który jest, nigdy nie był jakiś tam bardzo podmokły. Ale dobrze by było, żeby jednak tutaj ten teren odwodnić, zmeliorować.
Tak właśnie widzę, że z piłki chyba ucieszył.
E, Ta piłka bardzo mu przypadła do, do gustu, to jest boja morska. Bardzo solidny produkt i nawet jak nie potrafi go przebić.
E, doprecyzując jeszcze, bo wylała się trochę krytyka na to, że no, pieniądze z miasta idą de facto na część miejską.
Teren parku zwierzyńca jest ogólnie dostępny dla, dla wszystkich mieszkańców i nie tylko mieszkańców Konina. Park jest otwarty od godziny piątej do dwudziestej trzeciej.
I jest bezpłatne.
No, i jest bezpłatny oczywiście, tak. Co, to, co się rzadko zdarza w innych miastach, gdzie, gdzie takie zwierzyńce mini zoo się znajdują. No, my uważamy, że jednak tutaj dostęp do parku, do zwierzyńca powinien mieć każdy, każdy bezpłatnie. Kontakt z naturą powinien być na co dzień.
A tu co mamy?
A tu jest ośrodek edukacyjny. Takie zaplecze Parku Chopina, gdzie można, będąc w parku, zwierzyńcu, można tutaj po zakończeniu spaceru można tutaj przyjść, odpocząć, pooglądać tablice, gdzie ciekawe rzeczy są jak owady pożyteczne, ptaki dotyczące drzew, zwierząt, segregacji odpadów. No i tutaj często odbywają się takie lekcje przyrody, gdzie, w których uczestniczą przede wszystkim szkoły podstawowe, przedszkola. Zapraszamy wszystkich.
Dofinansowane Unia Europejska, województwo wielkopolskie.
To było w ramach projektu. Powstał ten ośrodek oraz ścieżka edukacyjna w Parku Chopina przy tej głównej alei biegnącą przy fontannie.
Przy fontannie.
Tak, przy fontannie. Wtedy również został wylana, wylana nawierzchnia alejki asfaltowej dzięki przychylności pana prezydenta. Zostały piętnaście sztuk nowych latarni ekologicznych, energooszczędnych, jedenaście ławek, gdzie na oparciach znajdują się takie treści dotyczące fauny, flory, ekologii. Taka kompleksowa alejka dotycząca ekologii zwierząt, przyrody generalnie.
Czyli nie tylko Mini Zoo, a ogólnie.
Ogólnie, tak, dotycząc fauna, flora i ekologia.
Ale mamy teraz właśnie symbol naszego miasta, czyli piękne koniki.
Piękne koniki, konie Przewalskiego zostały nam przekazane przez Ogród Zoologiczny w Poznaniu w dwa tysiące piątym roku. Tak, czyli to już to dziewiętnaście lat, tak. No ale bardzo dobrze tu się u nas czują. Co prawda raz na jakiś czas specjaliści z Poznania przyjeżdżają do nas, odwiedzają nas, żeby zrobić jakieś tam drobne korekty. To są jednak takie dzikuski, nie są takie domowe koniki. Taka ciekawostka, że tych koni nigdy nie udało się ujeździć.
No proszę.
Także one, one mają taki ostry charakterek, ale, ale pielęgniarze dają sobie radę i one są takie bardzo uległe przy nich, ale mają swoje kaprysy.
Zbliżając się do końca, czego można Wam życzyć?
No tutaj potrzeb mamy dużo. E, wiadomo, że zawsze może być lepiej. Jest już dobrze, będzie jeszcze lepiej, co nie znaczy, że następne inwestycje nie byłyby wskazane.
To my życzymy wszystkiego najlepszego, a my widzimy się już wkrótce.
Dziękuję również.
Nie pluj, nie pluj.
Nasz ciekawski Wielusiński.